W związku z tym kolejny punkt oświadczenia i komunikaty. Czy w tym punkcie, ale to jeszcze nie termin posiedzenia komisji.
Nie.
Dobrze, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. W zasadzie nie tak oświadczenia, jak prośba do zarządu. Czy zarząd mógłby wystąpić do ZIKiT-u, ponieważ nasz sztandarowy park, Park Kór Dwa Paski, większość nam się nie świeci, a te, które się świecą, to drzewa pięknie się rozrosły i przysłaniają liście.
Dałem niebieską dziurę do ZPP, zobaczyli do końca tygodnia się zobowiązałem. Wczoraj koło Praca niewidoczna, a głęboka.
Czy szanowny ZIKiT mógłby się tym zainteresować?
Nie wiem, czy tam zobaczyć,
Ja nie mówię, żeby przecinał, ale żeby przynajmniej te, co się nie świecą, żeby się zaświeciły. I druga sprawa, to jest sprawa czystości na przystankach MPK. No, jestem zbulwersowany tym, bo widzę, jak to wygląda w mieście, w centrum miasta, jest czyściutko. Natomiast u nas, ponieważ korzystam z komunikacji miejskiej, jestem zaskoczony rzeczą. Jeżeli chodzi o samą tą wiatę, jest jako tako, a trawniki to jest biało od kotu. I zastanawiam się, jak to możliwe, czy ci palacze tylko tam.
Bo oni dmuchają.
Proszę Państwa, to nie jest tak.
Dmuchają.
Akurat wracałem w nocy, kiedy sprzątająca firma obsługująca to wykonywała. Wykonywane jest to tak, podjeżdża piękny wóz T4 Volkswagen i wysiada pan w rękawiczkach, prawie w białej koszuli, wymienia woreczek ze śmieciami i potem wyciąga z paki tą dmuchawę, odpala i wszystko odmiata na trawnik.
No i spokój.
I to tak wygląda.
Wystawię manifestację.
Czy nie można wpłynąć, żeby było tak jak w mieście?
Wystawiam na torowiska.
Niech sprzątają, a nie
Gmina. Jaki to pieniądze.
Znaczy, przepraszam, przełączył kierunek dmuchawy w drugą stronę i on wtedy, ale to tak działa.
Agata nogą zamiata. Nie, niech sobie odkurzacz wziął, a nie dmuchawę.
W drugą stronę dostaje obroty i ma worek i zbiera.
No to właśnie o to się rozchodzi. No, drugi rok to obserwuję, sobie myślę, jak to jest możliwe, że po zimie to wszystko wychodzi i wreszcie już wiedziałem. Jest prośba, żeby po prostu odpowiednia służba się tym zajęła. Przecież miasto za to płaci. No płaci, a firma to wykonuje tak. I jeszcze jedno, i wracając do lamp, bardzo proszę, żeby ZIKiT do tego nie podszedł tak jak między szkołą a przedszkolem, że przyjedzie i wytnie te lampy, tylko żeby je uruchomił. To pan Kaziu się śmieje, bośmy to przeżyli przecież.
Ale to trzeba spółdzielnię mieszkaniową uczulić, że ktoś zabrudzi i że oni to przecież zdmuchują na teren spółdzielni.
Nie, nie, nie. Mówię o przystankach.
No ale dobrze, na trawniku już nie jest.
Przystanki nie są na spółdzielni.
Nie.
Ale mówię, z przystanku na...
Pani radna, przystanki na Piaskach są na środku pomiędzy dwoma jezdniami.
Ja wiem.
Na miejski teren.
To samo.
Na miejskim terenie.
Aha, czyli miejski teren, no to gmina.
Tak, na miejskim. Gmina, gmina. Tak.
No bo w innym przypadku
Ja mam pytanie
Dobrze,
to jest
można?
coś jeszcze w tym punkcie, tak?
Pytanie można?
Ale to jakieś oświadczenie bądź komunikat, tak?
Nie, bo mam takie pytanie, bo czytałem...
Ale oświadczenie czy komunikat?
Oświadczenia, panie radny, oświadczenia.
Bo na razie nie mam.
Przeczytałem w gazecie, że było spotkanie nowego szefa ZUKiT-u z przewodniczącymi Rady Dzielnic, tak?
Tak, w piątek.
I że oświadczy, czy była prośba do niego, aby ci, nazwijmy to kontaktowi, tak jak pani Turek była, powrócili na swoje stanowiska, tak? I chciałem właśnie zapytać, czy coś w tym kierunku będzie wiadomo, czy trzeba się w jakiejkolwiek sprawie szukać, który inspektor z danego działu, czy też będą tacy łącznicy, jak pani Turek była, jak to się skończyło? No to może raczej to było wezwanie do oświadczenia pana przewodniczącego.
Znaczy nowy pan dyrektor, pan Marcinko, który tak no, na mnie osobiście robi bardzo dobre wrażenie, zwłaszcza w porównaniu powiedzmy z innymi osobami pełniącymi czy na przestrzeni tych lat, jak działałem w samorządzie, funkcje kierownicze w tej jednostce, której nazwa też się zmieniała. To robi dobre wrażenie człowieka takiego bardzo otwartego i otwartego też na postulaty dzielnic krakowskich. Zaprosił wszystkich przewodniczących dzielnic w piątek na zebranie. I między innymi jak gdyby na tym zebraniu była omawiana kwestia struktury organizacyjnej ZIKiT-u na tym odcinku jak gdyby obsługującym krakowskie dzielnice. Kilku przewodniczących dzielnic zawnioskowało jak gdyby o dokonanie tego powrotu do tego stanu, który był jak gdyby no przed tą reformą powiedzmy, czyli takiego stanu, w którym ten inspektor obsługujący daną dzielnicę, on jednocześnie jak gdyby był odpowiedzialny za odbiór, za nadzór nad realizacją, jak też przygotowywał daną inwestycję, jeśli chodzi o te sprawy finansowe, zadania, planowanie.
Kiedy komisja komisji sztywno
Teraz to zostało rozdzielone, także te osoby, które są odpowiedzialne za, krótko mówiąc, za planowanie, za przygotowanie inwestycji, nie mogą równocześnie, no tak jak Państwo wiecie, no nie mogą równocześnie na bieżąco wychodzić w teren i nadzorować inwestycji, odbierać.
No ale odbioru? Nie, nie przelewu. Może zaprosić do niego otwarty zebranie cofnięcie przelewu, bo dany termin jedzie do przelewu zgadza się.
No mówię, no, kilku przewodniczących zgłosiło taki wniosek. Nie wszyscy to poparli, żeby nastąpił jak gdyby powrót do tej formuły, która była. No tutaj pan dyrektor stwierdził, że w najbliższym czasie, w najbliższych dniach oni jak gdyby się spotkają, zarząd ZIKiT-u się spotka, przeanalizuje. No i padła taka propozycja, żeby jak gdyby z tej formuły, która była i tej, która teraz jest, jak gdyby wyciągnąć to, co najlepsze i to połączyć. No to tak Taką propozycję tutaj złożył dyrektor ZIKiT-u. On też przedstawił taką propozycję, żeby no przynajmniej raz na kwartał, a może częściej dyrekcja ZIKiT-u, czyli ten dyrektor główny jak gdyby spotykał się z przewodniczącymi dzielnic, ale z danego, powiedzmy, z danej dawnej części Krakowa, czyli żeby przewodniczący dzielnic podgórskich się na przykład spotykali no przynajmniej raz na kwartał z panem dyrektorem, czy tam przewodniczący dzielnic nowohuckich, czy z rejonu dawnej Krowodrzy. Tak żeby ten jak gdyby kontakt był częstszy. No, jeżeli to będzie na bieżąco realizowane, no myślę, że to jakoś też posłuży i dzielnicom, i mieszkańcom, i może ZIKiT dzięki temu będzie tak bliżej mieszkańcom i bliżej problemom, no miejmy nadzieję.
Tydzień czasu wziąłem.
No to tyle, jeśli chodzi o to. Pan przewodniczący, proszę.
Chciałem zgłosić trzy sprawy. Pierwsza, wniosek Komisji Zieleni w sprawie do zarządu, aby w tym roku członkowie komisji.
Ja dobrze.
To pierwsza sprawa. A drugie na temat konkursu Pan Tema Ogrodach. Jest wyrażone zainteresowanie tym konkursem. Do tej pory wpłynął jeden do nas tutaj w ogóle, no, jedna praca pani Ewy Gaj. Druga sprawa, trzecia sprawa jest tak, że nastąpiły zmiany w komisji konkursowej Biury. Przewodniczącą została pani Marcela Białek, a wiceprzewodniczącą pani Irena Kijowska z racji
Nie wiem, czy będę mogła uczestniczyć.
To było tyle.
Tak, jeszcze ktoś?
Ja jeszcze chciałem.
No to pan Kazimierz i...
Ja tylko przy
Szanowne panie i panów, zapraszam na 1 września na festyn Jesień Furmanów. Coś pięknego będzie od 15. A jakby ktoś chciał jakiś tam bufet założyć czy coś, no to trzeba wcześniej zgłosić.
Tak? Niedziela. Gdzie to jest gdzie?
W parku. No jasne.
A tam na końcu parku jest dziura po prawej stronie.
Nie ma dziury, nie bój się dziury.
Ja dzisiaj jechałem.
Będziesz miał dziury, jak wypijesz, to ja się zrobię.
Może Zikit by do tego czasu coś zrobił.
Także naprawdę warto.
Pan Stanisław.
Ja chciałem zgłosić, że na skrzyżowaniu ulicy Poprzecznej i Szkolnej znajduje się tablica ogłoszeń Rady Dzielnicy, która jest dziurawą tablicą. Po prostu jedna z desek całkowicie spróchniała, wyleciała i jej nie ma.
Plus ktoś ukradł napis.
Należałoby ją naprawić.
Na złom?
Może?
Nie.
Pan przewodniczący.
Na stronie.
Ja właśnie w tej sprawie w styczniu zgłaszałem do ZIKiT-u, no ale nie bez portfelu i się wiadomo właśnie tablicy właśnie tam u nas. Bo tam nie o deskę, ale również i napis.
Nie no, znaczy tu u nas to w ogóle deska z napisem całkowicie.
No także tutaj jeszcze
No
Proszę to.
znaczy, no to na pewno będziemy interweniować, natomiast no, w ramach zadań priorytetowych jest pewna kwota przeznaczona na łączność z mieszkańcami. No tutaj ja szczerze mówiąc, no zarząd się jeszcze musi zastanowić, jak do tego problemu podejść, no bo to jest, no o tym rozmawialiśmy, ale oczywiście ja się zgadzam, że te tablice nie mogą tak wyglądać, jak wyglądają. Nie wiem, czy ktoś z Państwa jeszcze w tym punkcie oświadczenia i komunikatu? Nie? Tutaj pan przewodniczący Kosz.
Ja chciałem tutaj do Państwa, do Pań i Panów radnych zwrócić się z prośbą o pomoc, bo tak jak tu kolega Dworzek wspomniał o jesieni kurdwanowskiej, nasza dzielnica będzie miała w tej imprezie swój udział i jakiś tam element będziemy realizować. Więc w ramach programu Proszę, dziękuję, przepraszam będziemy mieć zlokalizowane stanowisko pod parasolem, może będzie jeszcze coś materiałów kuriera i materiałów związanych z tym programem. Będzie też baner przygotowany, baner, który zostanie zawieszony tam na ogrodzeniu przedszkola, a raczej żłobka, który w tym rejonie parku jest. Później ten baner zostanie zawieszony na poręczy głównej, tam gdzie się mieści zarząd spółdzielni Kurdwanów Nowych, także on będzie widoczny z ulicy, będzie tam adres mailowy tego programu oraz tam hasło proszę, dziękuję, przepraszam oraz sponsorzy, którzy nas w tym momencie sponsorują. Nigdy żeśmy nie oczekiwali na jakiś sponsoring, ale będzie ten sponsoring w ramach konkursu, który się tam odbędzie kredą po asfalcie. Będzie temat proszę, dziękuję, przepraszam i tam bardzo liczne nagrody ufundowała firma DP Polska. Ja już te nagrody otrzymałem dzisiaj. Otrzymamy też słodycze z Fundacji Paweł z rodziną. No będzie tego sporo, prawda?
Słodycze to my jemy.
Myślimy, że obdarujemy uczestników, małych uczestników, tam są jakieś małe plecaczki, będą słodycze i tak dalej. Będziemy mieć swoje stanowisko nie udało nam się do programu wprowadzić takich mocnych elementów, jak planowaliśmy panią Dymną z recytacją tekstu tej piosenki oraz Proponowaliśmy panu Laskowskiemu, żeby przyjechał. No niestety, jakbyśmy zaczęli już o tych szczegółach mówić programowych w lipcu, w czerwcu z organizatorami, no oni już mieli zabukowane terminy na 1 września, także nie będzie, ale we fragmentach tych przerwach między występami te elementy się pokażą, czyli pójdzie tam z taśmy pani Dymna, pójdą ci te wykonania tych piosenek przez różnych wykonawców z różnymi melodiami. Ponieważ mamy to stanowisko w parku, więc prosiłbym tutaj szanownych radnych o podjęcie jakiegoś, nazwijmy to, dyżuru w granicach pół godziny do godziny, tak żebyśmy mogli w godzinach tam od 14 do gdzieś, no impreza się kończy koło 20, prawda? Sądzę, że nie, ale nawet później pomóc, żeby ten parasol, ten baner, no po prostu gdzieś włożyć do samochodu i odwieźć, usunąć z tego miejsca, no bo z tego względu, że no to będą tam tłumy. Będą tam tłumy, żeby po prostu no, nawet tak jakieś krzesło plastikowe nie znikło, bo będziemy to wszystko powyższać. To tyle. Ja puszczam tu listę, jeżeli ktoś, troszeczkę w tym kierunku odwrotnie, jeżeli ktoś by znalazł czas w niedzielę, bardzo proszę o podanie do jakiego.
Ja się do tego apelu także dołączam. To jest taka idea, którą tutaj rozpoczęliśmy, zainicjowaliśmy w Radzie Dzielnicy. Myślę, że to jest też ta jesień wotwanowska. To jest na tyle, powiedzmy, prestiżowa impreza, że sporo osób będzie i tą ideę uda się jeszcze bardziej skutecznie rozpowszechniać. Także żeby tutaj proszę też Państwa o wpisywanie się na tą listę i o no pomoc, no bo tutaj sam Janusz koszt całego tego programu nie udźwignie, mimo że powiedzmy ułomkiem nie jest. No to
Nawet około 15:30 przewidziane jest wręczenie nagród tym dzieciom. No to najchętniej bym widział jak największą, jak się to mówi, grupę radnych, żeby mogła po prostu nawet te prezenty rozdawać dzieciom.
Proszę bardzo, ja się piszę.
może te osoby, które nie uczestniczą, czy nie uczestniczyły w prezentacji dzielnic w magistracie, to może akurat się wykażą.
Może by to jakiś drugi baner z dzielnicą 11 doczepić, że to jest...
Na banerze jest tam nasz, jest nasze logo.
A jest napis, tak? Że to jest wszystko zespół wespół.
Dajcie tę listę dalej.
Jest największe logo, to jest właśnie dzielnica 11.
Bo to jest taki sponsor duchowy, prawda?
Nie, no, to nie jest jakaś, to jest dzielnicowy program, to nie jest program jakiś tam.
Znaczy na pewno to też jest możliwość kontaktu z mieszkańcami, prezentacji się radnych przed mieszkańcami. To jest też.
Wszędzie występujemy jako program dzielnicy 11. To nie jest jakaś... Są tylko pomysłodawcy, ale program jest dzielnicy.
Ja mam jedno pytanie. Czy ten baner to mamy jeden tylko?
Jeden.
Czy to jest przechodni baner?
Powiem tak, ten baner się już jest zaprojektowany, będzie to jest około 10 metrów będzie na długości.
Ale Sporo.
Tak. No to nie jest takie duże.
Nie, ja myślałem o tym, że jeżeli doszedłby ten piknik na Piaska, to też można by wypożyczyć. Mało tego, ja na pawilonie też mam.
Powiem tak, jeżeli zostanie, powiem inaczej, przepraszam, że tak wchodzę.
Mogę służyć, to proszę
Jeżeli on zostanie tak zaakceptowany, nazwijmy to społecznie się spodoba, to taki sam baner możemy zamówić.
Na przyszły rok można Tak.
Drugi.
No to wypowiedź. Oczywiście.
Dobrze, czy w tym punkcie jeszcze ktoś z Państwa radnych? Oświadczenie. Znaczy ja jeszcze zadam pytanie, czy macie Państwo jakieś uwagi do protokołu z ostatnio?
Nie przeczytany, jest bardzo dobrze napisane.
Super jest. Wszyscy
Ja przeczytałem. Ktoś protokół sobie życzy?
No to jak przewodniczący komisji już mogą.
Komisja Kultury 5 września, godzina 17:30.
Tylko ja już od razu apeluję i proszę, żeby nie wszystkie komisje w jeden dzień.
Komisja Zdrowia 5 września, godzina 17.
Który?
5.
Ty mówisz.
Komisja Edukacji 11 września, godzina 17.
Proszę bardzo. 11 września, 17.
11. 17:30.
17:30?
To chciałem przyjść na edukację.
Czyli
Po 18 jest infrastruktura.
To 18:30?
Tak. 17:30.
Dobrze, no to jest o 17. Komisja Sportu 11 września
Może jeszcze wnuczek czeka.
o godzinie 17.
Infrastruktura 11 o 18.
I rewizyjna jeszcze o 19.
Nie, ale to ja bardzo proszę naprawdę, żeby nie w ciągu dnia, bo to jest...
To są już 2 dni, piąty i 11.
Tak, tylko że to jest na tyle połączone, że raz jest niewielka ilość.
My zawsze robimy blokiem.
Ale potem jest tak, że przychodzą mieszkańcy i to wiecie Państwo, to trzeba...
Komisja Mieszkaniowa 5 września, godzina 17:30.
O, drugi termin.
Komisja Praworządności 11 września o godzinie 19.
Komisja Zieleni 10 września, godzina 17 wtorek.
No.
10.
No dobrze.
Nie ma problemu.
No to wszystkie już komisje? W takim razie zamykam 36. sesję Rady Dzielnicy XI Podgórze Duchackie.